Cześć, z tej strony Ima, witajcie na kanale. Od razu powiem na początku, że ten film ma tak naprawdę formułę takiego mini live'a, powiedzmy offline'owego live'a, ponieważ nie będę go poprawiał, nie będę oczyszczał audio, nie będę robił nic, co zwykle robię na filmach, tylko po prostu tak jak teraz mówię, tak będzie. Przychodzę do Was dzisiaj z losowaniem em, nagród na giveawaya, którego ogłosiłem z okazji wbicia dwóch tysięcy subów na kanale. Giveaway został przeze mnie ogłoszony w trakcie streama milenijnego, który niespełna dziesięć, może czternaście dni temu miał miejsce. Dałem Wam troszkę czasu na to, żebyście mogli wziąć udział w tym giveawayu. Chciałem, żeby wielu widzów miało możliwość wzięcia udziału, bo nagród jest dużo i są naprawdę fajne, tak sobie myślę. Niemniej na początku już też powiem jedną taką rzecz, która mnie zaskoczyła, że niezbyt wielu widzów wzięło udział w giveawayu i myślę, że przyczyną tego jest to, że też nie wszyscy oczywiście oglądali stream. Części widzów mogło to po prostu umknąć, ale to nie jest żaden problem, bo dzięki temu ci, którzy wzięli udział, mają oczywiście większą szansę na zdobycie czołgu, fajnej nagrody i to zdecydowanie większą niż na przykład kupując skrzynki od Wargamingu, więc myślę, że to jest taki fajny feature. Teraz, jak będzie wyglądało losowanie? Oczywiście korzystam z YouTube Random Comment Pickera, takiego standardowego, standardowej strony losującej, która wybiera spośród wszystkich komentarzy, które są pod filmem, oczywiście komentarzy poprawnych, losową osobę i będę wybierał trzy nagrody w postaci trzydziestu dni konta premium, trzy nagrody w postaci trzech, w postaci czołgu premium, przepraszam, ósmego tieru. Natomiast nagroda główna, czyli czołg premium dziesiątego tieru, uznałem, że nie będę tej nagrody losował, ale sam wybiorę spośród wszystkich komentarzy ten, który najbardziej mi się podobał, który jest według mnie najbardziej ciekawy. W ten sposób nagrodzeni będą zarówno losowi gracze, którzy, losowi widzowie, przepraszam, którzy wzięli udział w giveawayu, ale też taki, który powiedzmy napisał coś na tyle ciekawego, że zwróciło to moją uwagę. Myślę, że taka formuła mieszana jest o wiele bardziej sprawiedliwa, też ciekawsza dla Was, więc jakby w ten sposób postąpimy. Dobrze, no więc teraz będziemy losować. Pierwsza nagroda, trzydzieści dni konta premium, pierwszy gracz. No i mamy. Wygrał wot blitz Maciej, który napisał, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym cieszyłem się moim pierwszym czołgiem T pięćdziesiąt siedem Heavy i tego samego dnia zrobiłem dwa, a, dwie M-ki, nick w grze dowódca B P S F A. No kolego, gratuluję Ci dwóch M-ek na T pięćdziesiąt siedem Heavy, to jest bardzo fajny czołg, szczególnie po zmianie modelu, więc jak najbardziej gratuluję. No i gratuluję Ci też wzięcia udziału i przede wszystkim wygrania nagrody. Ok, losujemy następnego zwycięzcę.
Kolejnym zwycięzcą jest Eniś kropka P L, który napisał: dla mnie najlepsze osobiście w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku była nauka grania metodą hull down. Nick Super Unicom is here. Gratuluję kolego, trzydzieści dni konta premium ląduje u Ciebie. Ok, mamy drugiego zwycięzcę, teraz lecimy z trzecią nagrodą, trzydzieści dni konta premium. Losujemy. No i mamy trzeciego zwycięzcę, kolega W T E, nick T V N Polska, napisał tak: nie rok temu, ale dwa lub trzy, bo mam piękne wspomnienia z mapy Oaza i ta chińska. To były moje pierwsze i kiedyś ulubione mapy. Brakuje mi tych czasów i tych genialnie zbudowanych map. O kolego, tak, mapy się zmieniają rzeczywiście, planuję też na ten temat zrobić niedługo film. Natomiast Tobie gratuluję, wygrałeś właśnie trzecią nagrodę, trzydzieści dni kontra, konta premium. Ok, teraz przechodzimy do losowania czołgów premium ósmego tieru, pierwszy czołg premium. Pierwszy czołg premium ósmego tieru trafi do kolegi Damian, który napisał tak. Najlepszą rzeczą w dwa tysiące dwudziestym pierwszym był event pod koniec roku, ponieważ kupiłem na jarmarku czołgi, na które polowałem już jakiś czas. Chodzi tu o T dwadzieścia dwa Medium i Drakulę. Jestem z tych tanków mega zadowolony. Nick Damian Hate Bots. Kolego, gratuluję Ci, właśnie wygrałeś czołg premium ósmego tieru. Dobra, i lecimy drugi czołg premium ósmego tieru. I mamy trzeciego zwycięzcę. R T R C napisał: moim najprzyjemniejszym doświadczeniem w dwa tysiące dwudziestym pierwszym była nowa linia prowadząca do M sześć Joch, nick w grze R T R C. No okej, kolego, czołg premium ląduje u Ciebie. Oczywiście troszkę się pospieszyłem, nie trzeciego, tylko drugiego zwycięzcę, R T R C i jeszcze jeden czołg premium ósmego tieru. Okej, kolega Drift napisał tak. Zakup T dwadzieścia osiem Defender jest on obecnie moim ulubionym czołgiem, dlatego również cieszę się z tego zakupu. Kolego Drift, gratuluję Ci. Zdobyłeś trzeci, jako trzecia osoba, czołg premium ósmego tieru. A teraz zostało nam jeszcze wylosowanie głównej nagrody, czyli czołg premium dziesiątego tieru. Przy czym słowo wylosowanie jest nie do końca akuratne, albowiem ja ten czołg dam tej osobie, której komentarz podoba mi się najbardziej. I jak widzicie, teraz tą osobą jest widz o nazwie Uprzejmy Piesio, który napisał: w dwa tysiące dwudziestym pierwszym najbardziej podobały mi się turnieje, jakie grałem. Zebraliśmy dużą grupę znajomych i rozgrywaliśmy mecze towarzyskie w trójkach. Oczywiście składaliśmy się na nagrody, czy to trochę złota, czy jakieś słodycze. Świetnie wtedy było. Wielkie dzięki za ocenę konta na live. Nick Eukaliptusek. Kolego, gratuluję Ci, czołg dziesiątego tieru ląduje u Ciebie, a jeśli się zastanawiacie, dlaczego ten komentarz mi się najbardziej podobał, to dlatego, że odnosił się nie tylko do tego, co w grze, ale też do tego, co w życiu. A to jest bardzo fajne, żeby umieć sobie czasem połączyć też takie rzeczy gdzieś tam razem i żeby nie być tylko zamkniętym w grze, ale właśnie też umieć dzięki temu coś zrobić trochę na zewnątrz, połączyć sobie te wrażenia. To jest fajne. Dobra, dziękuję Wam bardzo za udział w giveawayu. Z wszystkimi zwycięzcami się oczywiście skontaktuję.
Spodziewajcie się moich wiadomości albo w grze, albo w, na Discordzie. Dziękuję za teraz i trzymajcie się. Do zobaczenia na kolejnym giveawayu już na, myślę, cztery tysiące subów. Cześć.